W tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku dom pod numerem siódmym przy Savile Row w Burlington Gardens w Londynie, w którym w tysiąc osiemset czternastym roku zmarł powieściopisarz Sheridan, zajmował Phileas Fogg, jeden z najznamienitszych i najbardziej osobliwych członków londyńskiego klubu Reforma. Była to osoba bardzo zagadkowa, wiedziano o nim tylko tyle, że odznacza się urodą i wytwornością godną najlepszego towarzystwa Anglii. Mówiono, że podobny jest do Byrona, rzecz prosta z twarzy, bo nogom jego ubliżałoby porównanie z kulawą nogą poety. Był to więc Byron, który nosi wąsy i faworyty, odznacza się niesłychanym spokojem i sprawia wrażenie, jakby się nie starzał. Wyglądający na Anglika nie był jednak typowym Londyńczykiem. Nie widywano go nigdy ani na giełdzie, ani w banku, ani w żadnym z kantorów City. Port londyński ani razu nie gościł statku, którego właścicielem byłby Phileas Fogg. Nie był dyrektorem w żadnej radzie nadzorczej, ani też kupcem, rzemieślnikiem czy właścicielem ziemskim. W annałach Trybunału Królowej i innych sądów nie zanotowano kiedykolwiek dżentelmena nazwiskiem Phileas Fogg. Nie figurował na liście członków Królewskiego Instytutu Wielkiej Brytanii, nie należał ani do Instytutu Londyńskiego, ani do Związków Rękodzielników, ani do Związku Literackiego, ani do Katedry Prawa, ani do będącej pod patronatem jej królewskiej mości Akademii Sztuk i Nauk. Nie należał też do żadnych stowarzyszeń, które w stolicy Anglii rosną jak grzyby po deszczu, takich jak Stowarzyszenie Harmonika, czy też Towarzystwo Entomologiczne walczące ze szkodliwymi insektami. Czy Phileas Fogg był człowiekiem bogatym? Niewątpliwie tak, ale najlepiej poinformowani nie wiedzieli, w jaki sposób zdobył majątek, a jego samego nikt nie ośmielił się zapytać. Nie był rozrzutny, ani też nie był skąpy. Gdy chodziło o sprawę szlachetną czy pożyteczną, nie omieszkał jej wesprzeć. Nie był towarzyski. Mówił mało i lakonicznie, przez co wydawał się tajemniczy. Czy pan Fogg kiedyś podróżował? Było to rzeczą bardzo prawdopodobną, bo nikt, tak jak on, nie potrafił udzielić odpowiedzi na pytania o najdalsze krańce świata. Zdawało się, że są mu znane jak własna kieszeń. Kiedy w klubie spierano się o los zaginionych czy zabłąkanych podróżników, Fogg zabierał głos i wypowiadał swoją opinię w krótkich i jasnych słowach. Podsuwał wyjaśnienia ich zniknięcia, które zwykle potwierdzały się. Mówił tak, jak gdyby co najmniej jego dusza podróżowała wszędzie.
Niewątpliwym faktem było jednak to, że od wielu lat nie opuszczał Londynu. Spotkać go można było jedynie na trasie, którą przebywał codziennie, to znaczy między domem i klubem. Nie pamiętano, aby kiedykolwiek pojawił się w jakimś innym miejscu, przynajmniej tak twierdzili ci, którzy znali go nieco bliżej. Spędzał czas na czytaniu dzienników i grze w wista. Szczególnie odpowiadała jego naturze gra w wista. Można było bowiem przy niej milczeć. Na ogół wygrywał, ale wygrane kwoty nigdy nie trafiały do jego kieszeni, gdyż natychmiast wciągał je do swojego budżetu na cele dobroczynne. Phileas Fogg grywał dla przyjemności, a gra była dla niego walką, gdzie trudności pokonywał z niewzruszonym spokojem. Nie słyszano, żeby ten człowiek miał kiedykolwiek żonę czy dzieci. Nie słyszano również, żeby miał krewnych czy przyjaciół. Phileas Fogg żył samotnie w dużym domu przy Savile Row. O jego życiu prywatnym nigdy nie było mowy. Miał jednego służącego. Śniadania i obiady spożywał w klubie, zawsze o idealnie tej samej godzinie, zawsze w tej samej sali i tym samym miejscu, samotnie i nie zwracając uwagi na otoczenie. Punktualnie o dwunastej w nocy udawał się do domu na spoczynek. Dziesięć godzin na dobę spędzał w swoim domu, poświęcając ten czas na sen i toaletę.